Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam newsy na temat Natana Marconia, Daniela Magicala i Wardęgi, a więc zaczynajmy. Wczoraj Natan Marcoń poinformował na Instagramie, że został pozwany przez Clout M M A, następnie dodał na Xa screena wiadomości, którą wysłała mu Julita z Cloutu. Okazało się, że jest to tylko pismo wysłane przez WhatsAppa. Natan dodał jeszcze, że przyjmuje pozwy tylko pocztą papierową. Następnie Natan Marcoń odpalił live'a, na którym powiedział, ile musi zapłacić i za co. A więc z tego, co mówił, do zapłacenia ma dwadzieścia pięć tysięcy za to, że powiedział, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent Clout się nie odbędzie piątego października, albo że w ogóle się nie odbędzie. Dodał też, że Sławomir Peszko chciał sprzedać Clout Fame'owi, na potwierdzenie tego łapcie szota.
Dostałem pozew, już wam czytam, jakie są powody tego. Wstawiłem to na Instagramie, a wam czytam powody tego pozwu. Przez kancelarię oczywiście dostałem mailem to, potem na WhatsAppie. Przez słowa wypowiedziane na Kickbeta, tak napisa-, napisały, napisali, przepraszam, bo nie wiem, kto to pisał. Na dziewięćdziesiąt procent nie odbędzie, nie odbędzie się Clout w tym terminie i może w ogóle się nie odbyć. Drugie słowo. Na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć procent nie odbędzie się piątego października. No. E, za to dostałem ogólnie pozew. E, I muszę usunąć to z Kickbeta. Nie mogę już tego powtarzać. Muszę usunąć wszystkie szoty, które porobili ludzie. E, jaką karę chcą, abym zapłacił za to? sto ka, trzysta ka, dwieście ka, pół miliona, milion. Więc tak, karę, jaką muszę zapłacić, muszę, jaką chcą, abym im zapłacił, aby nie było tematu, to jest dwadzieścia pięć tysięcy. Stwierdziłem, że prawdopodobnie Clout ma długi. Już pomijam fakty, że wszyscy o tym mówią, praktycznie. No to zgadnijcie ostatnio, kto dostał i jaką propozycję od Clout, od Sławka. Sławek chciał sprzedać Clout Fame M M A, że Fame M M A kupił Clout. A szczególnie chciał, aby Boxdel to kupił. Bo nie mają pieniędzy. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Oczywiście mówię. I dlatego stwierdziłem, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie to ostatnia gala. I
Kolejnym newsem jest to, że CameraBoy, czyli obecny narzeczony Nikity, udostępnił link do folderu, na którym znajduje się nagie zdjęcie dziewczyny Magicala oraz prywatna korespondencja Magicala. Następnie dziewczyna Magicala odniosła się do tego na live'ie.
Jak jechałam do Dany, to wszystko zamykałam. Ale się mi samej, samej się mi nie udało.
Ale co? No mów konkretnie, nie?
Znaczy no tego offa, nie? To było w trakcie już kończenia.
Myślałam, że sobie dam radę sama to yy, zamknąć, ale jednak okazało się, że trzeba do tego grubszych rzeczy, tak jak prawniki, pismo i tak dalej.
A dlaczego to było potrzebne? Co się wydarzyło? Dlaczego?
No błąd, kurde, błąd.
Widzowie, może wy pytania zadawajcie.
Błąd życiowy, no i ciulno. Co mam wam powiedzieć?
Nie przeszkadzam jej, no pytajcie ją.
Złe to, wpadłam w złe towarzystwo, towarzystwo, towarzystwo. Kumpela mi mówi, no popatrz sobie tutaj, ci pokażę, la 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 la, hajla bajla, no i sobie myślę, kurde, dobra, no. Niby nie takie złe, no kasa dodatkowa, nie? No ale jednak nie. <laughs> Błąd. Zamknięty. Już pismo dzisiaj to już było zakończone? Ta umowa rozwiązana dzisiaj. Dzisiaj.
Słuchajcie, Natalia jak wróciła, yy, no po pierwszym wyjeździe wróciła i tak dalej. Coś mi tam nie grało, o czwartej rano sprawdziłem wiadomości i tak dalej. Zobaczyłem właśnie rozmowy z pseudomenadżerem, który brał siedemdziesiąt procent od niej, dla niej trzydzieści procent, bla bla bla. Mm. I ja te foty na ten Instagram wrzuciłem. Byłem rozpaczony, bo nie wiem, gdzie się da, do menadżera i tak dalej, jak mam postąpić, że się zakochałem, ale z drugiej strony czuję, że coś jest nie tak. No i dałem połowę na, na tego Instagrama. Potem zaczęliśmy rozmawiać, jak już się obudziliśmy, rozmawialiśmy i tak dalej, nerwy, płacz, krzyki, przekleństwa, wyzwiska. No jednak się jakoś tam staraliśmy pogodzić. Najważniejsze, że, no pewnie, że rozpaczony. Najważniejsze, że ten OnlyFans został usunięty, zanim do mnie przyjechała. To jest najważniejsze. Po drugie, ten koleś ma już rozwiązaną umowę. No to był typowy jakiś oszust, który no naciągał niestety naiwne dziewczyny, które nie wiem, jakie w tym cel widziały. Czy pieniądze, czy co. No ale trzeba się wiązać z tym, że jak się przyjeżdża do pato streamera Magicala i ma się taką przeszłość, gdzie jego była dziewczyna zakłada OnlyFansa, narzeczony na niej zarabia, no to kurde, no
Dobrze, to teraz przechodzimy do kolejnego newsa. Była partnerka Wardęgi Monika Kołakowska została zapytana na Instagramie, czy jest nadal z Sylwkiem. No i odpowiedziała, że nie jest. Okazało się, że nie są razem już od kwietnia. Dodała też, że jej zdaniem ta potyczka między Wardęgą a Boxdelem jest pod zasięgi. Kiedy Monika została zapytana o powód zerwania, odpowiedziała, że nie chciała takiego życia, jakim żyła.
Posłuchajcie tego. Z tego, co udało mi się ustalić, chłopaki, którzy się zajmowali tym filmem, wypożyczyli sprzęt i oddając ten sprzęt do wypożyczalni, nie skasowali dysków.
Dobrze, to już koniec na dziś. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie suba i lajka. Do zobaczenia w kolejnym filmie.